Oto najprostsze i najbardziej rozsądne rozwiązanie, jeśli myślisz o butach do tańca na swój ślub i wesele. Mnóstwo panien młodych się zastanawia. Szpilki, czy na słupku, zabudowane, a może odkryte, a może na przybranie trampki. Ale jak to zrobić, żeby po rosole nie przeklinać swojego wyboru i nie skończyć boso? Mam nadzieję, że nie muszę Cię przekonywać, że buty do tańca to doskonały wybór na ślub i wesele. Wszystkie argumenty znajdziesz w poprzednich rolkach. Ale jak rozsądnie podejść do tematu? Musimy pamiętać, że buty do tańca są podbite skórą i są przeznaczone do użytku na sali z parkietem. Więc wybierz na pierwszą część wielkiego dnia ślub, życzenia przed kościołem, krótka sesja zdjęciowa, standardowe szpilki lub czółenka, które wcześniej wybrałaś. A kiedy będziecie już na sali weselnej, przebierz na buty do tańca. Dzięki temu przez cały dzień i noc będziesz się czuć pięknie i komfortowo, a ból stóp będzie zminimalizowany. Co ważne, pamiętaj, żeby obcas w obu parach był taki sam lub pokrewny. Dzięki temu nie skończysz połowy wesela, potykając się o suknię. A jeśli masz więcej pytań, zapraszam do wiadomości prywatnych lub do sekcji komentarzy.